A co? O co chodzi?
Wypełniłem zadanie.
Mów, co widziałeś?
Uznasz mnie za wariata, ale miałem wizję, że chodzę po lesie, w którym drzewa przypominały wielkie grzyby, a w dodatku między nimi przechadzała się olbrzymia kura, która dziobała ściółkę.
Nawet nie wiesz, jak się cieszę. Od kilku tygodni miewam wizję z kurą w lesie grzybów. Myślałem, że zwariowałem, ale chyba po prostu moje zioła się zepsuły. Będę musiał nazbierać świeżych, ale to już moje zmartwienie. Pytaj, o co chcesz.
Na pewno dużo wiesz o okolicznościach śmierci Sabriny Glevissig.
Sabrina męczennica odeszła ze świata żywych, by czuwać nad nami wszystkimi.
Słyszałeś o klątwie, którą Sabrina rzuciła na króla?
O klątwie? Oczywiście. Zasłużona kara, białe jak duch słowo z karminowych ust. Król zgotował czarodziejce okrutny los, mękę w płomieniach i upokorzeniu. Przybita do koła, osadzona na stosie, a jęzory ognia zadały jej ból, jakiego zwykły człowiek nijak wyobrazić sobie nie zdoła. Gdy płomienie ogarnęły nieskalaną kibić, z piersi Sabriny nie wydostały się jęki bólu, a jedynie słowa głoszące rychły koniec króla Henselta. Niechaj nieboskłon przetnie spadająca gwiazda, znacząc swą śmiertelną drogę krwawym warkoczem. Niechaj głupców zwiedzie widok rybich łusek zaklętych w kwadraty błyszczącego złota. Niechaj jednorożec pogwałci tysiącletnie prawa, przyspieszając nadejście sprawiedliwej kary. Cierpiała tak strasznie, że litościwy żołnierz skrócił jej męki, przeszywając włócznią obolałe serce Sabriny.
Skąd te świece? Czym różni się Sabrina od innych magów palonych na stosach?
Inni byli silni za życia. Jej moc rozkwitła, gdy śmierć wyciągnęła po nią swe zimne palce. Łaskawie otoczyła opieką żołnierza, który skrócił jej cierpienia. Nigdy nie musiał lękać się wychodzić samemu w noc. Widziałeś te okolice? Wszędzie pełno straszydeł i potworności. Jachon, litościwy żołnierz, kroczył od tego czasu w blasku jej mocy. Żadna istota zrodzona z ciemności nie mogła zbliżyć się do niego choćby na krok.
A propos, dolinę rozdarła upiorna.
To miejsce straszliwych wydarzeń. Miejsce, w którym wciąż rozchodzi się echo szczęku stali i wrzasku konających. Jeśli zamierzasz ukoić ich ból, wiedz, że Sabrina patrzy na ciebie łaskawym okiem.
Nie uda mi się bez przedmiotów pamięci. To aktywne magicznie przekaźniki pozostałe po ludziach, którzy zginęli w tej bitwie. Symbolizują wiarę, odwagę, nienawiść i śmierć.
Wiarę?
Nie wiem, w co wierzyli ci żołnierze, lecz zostali oszukani. Odwagę, nienawiść i śmierć? Było tego wszystkiego aż nadto, szczególnie śmierci. Ale pamiętam rycerza, który nie bacząc na niebezpieczeństwo, ruszył na czele garstki żołnierzy przeciwko przeważającym siłom wroga. Seltkirk z Gulety. Gdy kohorta Vandergrifta odcięła go od reszty armii, bez lęku rzucił się na domokrążce. Szukasz symbolu odwagi? Znajdź zbroję Seltkirka.
Po co ci tyle świeczek? Nie lepiej rozpalić ognisko?
To płomień Sabriny. Jego blaskiem jesteśmy chronieni. Czuwa nad każdym krokiem żołnierza.
Obrabowałeś transport wosku?
Świece robię własnoręcznie. Daję je każdemu, kto szuka schronienia w płomieniu odwagi.
Kim jesteś?
O tym, kim jesteśmy, zadecydują nasi potomkowie, patrząc na to, co po sobie zostawimy.
Powiedz mi jeszcze raz,
Co dokładnie?
jaka jest szansa na odnalezienie włóczni?
To było tak dawno, Wiedźminie, ale jeśli dobrze pamiętam, włócznia trafiła do innego żołnierza. Padalca, który po dziś dzień pod obozową karczmą handluje pamiątkami po jasnej pani.
Bywaj.